Cześć i witajcie w kolejnym odcinku podcastu OLEJ W GŁOWIE. Moje drogie i moi drodzy, o jak ładnie zacząłem z tą pierwszą formą, dla tej pierwszej formy, jaką jest forma żeńska. Dobra, bo ja tu zawsze tak się rozwodzę, wodzę i wodzę może za nosy właśnie. Wodzenie to jest nic chyba przyjemnego, o ile mm, może być chyba czymś fajnym, ale nie na dłuższą metę. Nie warto wodzić. Dobra, no i widzicie, jak to działa. Takie tam krótkie dygresje o wodzeniu. No ale może przewodzę was przez dzisiejszy odcinek, nie wodząc was za długo, co mam w zwyczaju robić. Morze, niebo i gwiazdy. Tak zatytułowany jest ten odcinek, a bynajmniej pierwsza część e, tytułu tego odcinka. Tak mam generalnie po ponownie słuchaniu muzyki, że rozmyślam sobie na jakieżkolwiek to tematy. No i tak się składa, że ostatnio moi najbliżsi przyjaciele i przyjaciółki zwracają się do mnie z tą drugą częścią tytułu. Może nie konkretnie przychodzą i nazywają to konformizmem i idealizmem, ale po dłuższej zazwyczaj rozmowie wywodzi się właśnie dyskusja, że jest to o tym. No i dzisiaj powiem właśnie o tym trochę, jak wygląda to z mojej perspektywy. E, bo mam wrażenie, że to jest taka ponowna, naturalna dwulicowość człowieka. A bynajmniej tak jest w większości przypadków. Bo zobaczcie na to. Ludzie z reguły są konformistami. Lubią, jakim jest w życiu, raczej nie lubią wychodzić poza swoją strefę komfortu. To takie ogólniki, które na pewno słyszeliście chociaż raz. I ja też. I ja też zostałem przydzielony do tej łatki, ale im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bliżej mi ku tej drugiej stronie. Idealizmu. Można sobie chyba śmiało powiedzieć, że idealizm jest czymś niepożądanym. Wiecie, bycie idealistą w ogóle, czy perfekcjonistą. Myślę, że to synonimy, chociaż w tym przypadku idealizm jest czymś innym i o idealizmie mówimy. Idealizowanie kogoś, idealizowanie czegoś, w ogóle w gruncie rzeczy bycie idealistą. Bo kiedy rozważamy sobie, że człowiek jest konformistą i lubi być na miejscu, w którym jest mu dobrze, to jednocześnie na tym miejscu, w którym jest mu dobrze, zawsze w tej sferze umysłu, w tej sferze serca szuka czegoś idealnego. Być może bardzo często kwestionując to, co w danym momencie posiada. Posiada tu jest bardzo ogólnym słowem, bo nie chcę precyzować. Każdy, myślę, z was nadpisze sobie tę historię do waszego życia. I moje pytanie absolutnie retoryczne. Czy to nie jest tak, że w momentach dobrych, nie idealnych, idealne momenty nie istnieją, a bynajmniej są bardzo trudne do zdobycia, dalekie, nie wiem, czy są niemożliwe, ale na pewno trzymałbym się od określania idealnych momentów, idealnego życia z dala. Myślę, że życie może być albo Znaczy tak też uproszczenie duże, ale poprawne, dobre albo bardzo dobre. Więc czy my w tych momentach dobrych, a więc w tych momentach pośrodku, że nie jest ani bardzo dobrze, ani nie jest źle, <laughs> czy tam poprawnie, według mojej nomenklatury, nie zadajemy sobie tego pytania, czy my byśmy nie chcieli właściwie przejść na tą sferę bardzo dobrze. Bardzo często kwestionując te rzeczy, które są dobre i nie chcąc ich ulepszyć, bo bardzo często też te rzeczy nie chcą być ulepszane. Rzeczy to też dużo uogólnienie. <laughs> I mówię, moje rozważania wzięły się dzisiaj z muzyki. Absolutnie z muzyki. Słuchając muzyki, słuchając tych tekstów śpiewanych do y, kochanków, y, takich bardzo <laughs> właśnie idealnych. No ale muzyka w tej kwestii jest idealna, nie? E, idealna do przekazywania emocji. I mam wrażenie, że jeśli ktokolwiek chciałby ze mną rozmawiać y, o emocjach, to zdecydowanie po jakimś wspólnym listening party. Łatwiej się chyba pisze muzykę niż mówię o emocjach. Łatwiej jest pisać, e, chyba. Dlatego dostrzegam taką prawidłowość, że o wiele więcej ludzi woli pisać. Czy to Messengerem, WhatsAppem i innymi komunikatorami, es em esami po prostu. No właśnie, niż spotkać się i porozmawiać. Ale to jest dopiero idealistyczne, nie? Że ja tu myślę, że każdy potrafi spotkać się w cztery oczy, albo po prostu być w czterech oczach, <laughs> w czterech ścianach i w czterech oczach i być w stanie rozmawiać. To nie takie łatwe. Otóż jeśli ja mam takie wymagania, że najlepiej słuchać wspólnie muzyki, albo po prostu być, nie wiem, for example, po jakimś koncercie, po jakichś emocjach przeżytych, które wiążą się z muzyką. Stąd w ogóle taki jeden z fajniejszych cytatów, za który jestem zły, bo nie potrafię go znaleźć dosłownie, ale przekażę, zachowując jego znaczenie. Mówmy tak, jakbyśmy pisali muzykę. Bo wiecie, to, to tyle tego cytatu, <laughs> żeby była jasność. Komponując muzykę, musimy zadbać o najmniejszy element każdej melodii. Rytm, jakieś basy, jakieś inne detale, które muzycy mogliby wymieniać w, nie wiem, w setkach, może w tysiącach. A my wypowiadając te słowa, które być może i wypowiadam teraz ja, no nie zastanawiamy się tak długo nad jedną sekundą przekazanego tekstu. I pisząc, i to jest ta odnośnia do tego es em esów, Messengera, WhatsAppa, to tam my przy każdym napisanym słowie weryfikujemy, czy na pewno to słowo dobrze oddaje naszą emocję. Oczywiście odbiera to bardzo dużo, nie? Że odbiera to nam, <laughs> no chyba widok. Widok. Po prostu widok. I dla mnie, ponownie, to, to moja opowieść, moja kronika, widok jest najistotniejszy. Przecież można spojrzeć na coś, na kogoś ładnego, na równie urokliwe właśnie morze, na równie urokliwe niebo i równie urokliwe gwiazdy.
I to jest dopiero idealistyczne. Żeby patrzeć i widzieć we wszystkim piękno. To, to dużo razy jest to moim zdaniem przegwałcana filozofia optymizmu. Tak to teraz nazwałem, nie miałem tego przemyślanego wcześniej, ale wiecie, kierując się wszelako rozumianym optymizmem, uśmiechem na twarzy, myślimy idealnie o świecie. Mamy tak zwane różowe okulary założone. Taki filtr różowiutkiego świata. No, świat taki nie jest, ale też jednocześnie nie jest czarno-biały, nie? Są tam różne odcienie. Raz jest coś różowego, raz jest zdecydowanie kolor czarny, a czasem jeszcze pojawi się zgniła zieleń, nie? <laughs> No to takimi metaforami tu walę, że nie wiem, czy do końca może być to zrozumiałe. Więc słuchając muzyki, mam wrażenie, że zawsze tak się trafia i to jest pozytywne. Mówię o tym w pozytywnym aspekcie, że wtedy stajemy się tymi idealistami, przynajmniej ja, dajcie znać, czy też tak macie, że dostrzegamy tam momenty, w których, kurczę, możemy zagadać, możemy pogadać, możemy wspomnieć o tym, możemy się odważyć na coś i <laughs> no, żyć tym życiem, o którym mówią ci wszyscy motywacyjni speakerzy. No ale czy my mamy tak żyć, nie? To pytanie nurtować mnie zawsze będzie, bo z natury jesteśmy konformistami, nie? Jak już się rodzimy przy, jeśli mamy szczęście, przy jakiejś kobiecie, która nazywa się naszą mamą, to <laughs> no mamy jakby jedne źródło karmienia, mówiąc bardzo naokoło, ale myślę, że zrozumiecie. No i potem to w nas kiełkuje, nie? Jeden dom, jedno życie, w ogóle jedno to, co mamy i staramy się być wygodnym w tym życiu jakkolwiek. I mamy w nas taki pociąg idealistyczny, idealny po prostu, do czegoś lepszego. Taki po prostu, jakby to był taki czasem zły, a czasem dobry omen, który ciągnie nas, załóżmy, za prawe ramię i mówi, ej, no zasługujesz na więcej, chcesz więcej i idź za tym, nie? A lewe mówi, okej, no przecież jest i tak dobrze, przecież usiądź, wyluzuj i popatrz na to morze, niebo i gwiazdy. No ale prawe ramię ciągnie, ciągnie i mówi, no kurde, ale może będzie akurat więcej gwiazd w tym innym miejscu na ziemi. Na pewno będzie, nie? I takim życiem nie można żyć na pewno, że, że zawsze może być lepiej, bo w takim razie to się nigdy nie zaspokoicie. Nie zaspokoicie głodu miłości, nie zaspokoicie głodu radości i szczęścia, bo zawsze będziecie szukać czegoś więcej. Nigdy się nie ustatkujecie. No, mówię też trochę o sobie i wpieram to sobie jakoś pokornie, ale rwie mnie, rwie mnie po seansach muzyki, o ile można mówić o seansach, bo seans jest docelowo czymś, co możemy zobaczyć. No i właśnie, to myślę tak ładnie się komponuje. Te słowa, o których mówię, jak muzyka. Jakbym chciał napisać, to może bym napisał coś o tym.
Że, że tutaj właśnie mówimy o seansie muzyki, o przeżywaniu jej wszerz i wzdłuż. No, na pewno mieliście takie momenty, gdzie po prostu przechadzaliście się waszą okolicą i słuchaliście muzyki. Wtedy ona była kolorowsza, żywsza, lepsza, <laughs> zieleńsza, trawa była. No na przykład. No nie, i to tak jest. Ja szukam takiego momentu, w którym znajdę tak samo rąbniętą, <laughs> za przeproszeniem, osobę, która byłaby w stanie <laughs> przyznać się, że jest idealistą i powiedzieć mi, okej, no powinniśmy się ciągnąć, bo tu mowa o istocie czegoś więcej niż, mam wrażenie, ludzki umysł jest w stanie pojąć. I nie chcę, żebyście tu mnie odebrali, jakbym odlatywał. To, wiecie, esencja związku, relacji, miłości, szczęścia, radości, wszystkiego to, co kojarzy nam się zgoła pozytywnie, to patrzeć w jedną stronę, ku być może jednemu celu, ale realizując się i w ogóle realizując dwa różne scenariusze życia, jakkolwiek zapisane, jakkolwiek by one się nie połączyły, to ja mam ciągutki do kilku przecięć, do kilku poznań. Dlatego poznania są tak bardzo ekscytujące. Nie mówię o mieście, mówię o poznaniach nowych ludzi. <laughs> Suche, bardzo suche. No, poznajmy nowe perspektywy, poznajmy nowe motywacje, poznajmy nowe cele. Możemy skonfrontować, czy z tą nową osobą patrzymy w jedną stronę, czy łączy nas, czy dzieli. Czy on jest konformistą, czy idealistą. To jest świetny deal breaker. Jeśli <laughs> chcecie podjąć z kimś naprawdę trudny temat, to pogadajcie o tych dwóch słowach i w którą łatkę byście się bardziej wpisali. To jest, no, <laughs> jak bardzo traumatyzujące to i fascynujące. Myślę, że i tak każdy z nas gdzieś znajduje się pośrodku, z tendencją bardziej w stronę idealizmu lub z tendencją bardziej w stronę konformizmu. To nie jest tak, że wiecie, zero albo jeden, nie? Zawsze jest tam zero pół na przykład. <laughs> A, no i gdybyśmy mieli żyć takim życiem ciągłym, żądnym przygód, to wprawdzie nigdy byśmy nie osiedli, nie mogli prowadzić tego koczowniczego, z natury przydzielonego nam trybu życia. Ale kto z natury ustalił nam, że jesteśmy, inny wątek, ale monogamiczni czy poligamiczni? No, <laughs> jakby to... No, uśmiecham się, po prostu się uśmiecham do was bardzo szeroko. Jednocześnie was pozdrawiając. Dzięki, że tego słuchacie. Naprawdę, jakby nie kończę jeszcze, bo, bo miło się to mówi i poddaję wątpliwość coraz więcej rzeczy. Być może pomoże mi ten podcast, ten odcinek usytuować pewne miejsce w głowie, bo Dobrze się czuję na tym miejscu, jestem konformistą. Pewnie idealistyczne byłoby teraz zapisanie tych wszystkich rzeczy na kartce, uszeregowanie, zaznaczenie, co jest najważniejsze, ale nie warto. Jednym z takich mechanizmów, które bardzo serdecznie wam polecam, i tu wielka chwała mojej przyjaciółce, z którą spotykam się jakże rzadko, ale jakże zawsze patrzymy w tę samą stronę, to zapisywanie bardzo często problemów nurtujących w notatniku. No nie? Ja chyba też to zrobię. Tak będę zapisywał moje plusy i minusy, w którą stronę sięgam. Czy częściej sięgam w stronę idealizmu, czy konformizmu. No tak analizując ten podcast i <laughs> poprzednie odcinki, zapewne to idealizm. Zdecydowanie. On jest zabójczy. Ale jest jakże pociągający. No i jakże. To nie jest też tak, nie zrozumcie mnie źle, że kiedy patrzymy w lepszą stronę, bo idealizm jest z założenia czymś lepszym od obecnego stanu rzeczy, to nie jest tak, że obecny stan rzeczy nam nie odpowiada. Tylko dostrzegamy pewien potencjał. I słowo potencjał tu dobrze oddaje. Myślę, że ono pada trochę za późno nawet. Potencjalnie jest w tym życiu coś więcej, czego od niego oczekujemy. I zmierzam ku tej stronie, aby poddawać się tym rzeczom. Aby dążyć, aby próbować, aby zaskakiwać samego siebie. Kiedy wiemy, że coś nas pociąga, no to nic nie zaradzisz. Nic nie zaradzisz. Dobry rabin powiedziałby, nic nie zaradzisz, a zły rabin, no przecież już zaradziłeś. Jest dobrze, usiądź na miejscu i odpocznij. Czy życie służy odpoczynku? Czy lepiej poddawać się fantasmagorycznym ideom, pewnym iluzjom, czymś nierozstrzygniętym? Czy dążyć ku takim nienawistnym dialogom, niejednokrotnie monologom, które zabijają, zabijają potencjał, który drzemie w tym, co dostrzegamy. I poddajcie się temu, czemu dostrzegacie. A jeśli dostrzegacie w czymś albo w kimś gwiazdora, to idźcie za tą gwiazdką, za tą świecącą się gwiazdą, która, no, jak błyskotliwa by nie była, choćby już gasła, to może to wasz ćwierk powinienem podpalić. Róbcie dobre rzeczy. I jak bardzo populistyczne by to nie było, to, to bądźcie tymi dobrymi ludźmi. W taką stronę idźmy. W dobrą stronę. Albo lepszą. I co tydzień, jeśli chcecie stawać się lepszymi osobami, słuchajcie tego podcastu. <laughs> W soboty o godzinie dziewiętnastej. Regularnie dziękuję, że słuchaliście tego i wszystkiego dobrego wam życzę. Trzymajcie się, cześć. Bye.